W połowie sierpnia teren płyty lotniska cywilnego w Pruszczu Gdańskim zawładnęły samochody dostawcze i osobowe Mercedes Citan. Gospodarzem projektu był trójmiejski dealer marki, firma B M G Goworowski. Kluczowi klienci na własnej skórze mogli sprawdzić auto w różnych warunkach.
Jest to jeden z najnowszych produktów naszego koncernu. Do tej pory nie mieliśmy małego miejskiego pojazdu dostawczego, który byłby tak ekonomiczny i pozwalał jednocześnie na tak uniwersalne zastosowanie w przypadku małych i średnich przedsiębiorców.
W wydarzeniu razem z przedstawicielami Mercedesa brał udział zespół z Akademii Bezpiecznej Jazdy Tomasza Kuchara.
Trzynasty przystanek Roadshow Mercedes-Benz Citan. Jeździmy po całej Polsce. Dzisiaj spotykamy się z klientami dealera z Gdyni. Ten mały dostawczak jest naprawdę zwinnym, sprytnym samochodem. Świetne właściwości jezdne. Instruktorzy udzielają wskazówek, jak w prosty sposób ograniczać koszt eksploatacji samochodu, nie tracąc tempa jazdy. Ten samochód do tego świetnie się nadaje.
Instruktorzy bezpiecznej jazdy radzili, jak oszczędnie jeździć po mieście, jak radzić sobie na ostrych zakrętach, jak zaparkować bokiem i jak bezpiecznie załadować towar. A jakie wrażenia mają sami klienci?
Tor przeszkód mi się bardzo podobał. Nigdy nie uczestniczyłem w takim czymś. Naprawdę pod wrażeniem jestem.
Świetna impreza. Najciekawsze jest to, że siedzi obok ciebie instruktor, który mówi ci: robisz źle to, robisz źle tamto, gdzie przez cały czas uważasz, że jesteś świetnym kierowcą. Bardzo fajne doświadczenie.
Chętni dodatkowych wrażeń mogli spróbować swoich sił zdalnie sterowanym modelem. W miasteczku Citana zaprezentowano auto w trzech wersjach nadwoziowych. Ten mały Mercedes idealnie wypełnia lukę wśród użytkowych modeli niemieckiego producenta. Polecamy również zobaczyć B M G Mercedes Klasa V oraz Mazda sześć dwa tysiące trzynaście w B M G Goworowski. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na w w w kropka północna kropka t v i nie zapomnij polubić kanału.